Powiem ci tak, chwilowo miałem jakby blokady i tak dalej i też jakby uważałem, że to nie jest też moment, żeby
Blokady miał, czyli co? Czyli rozumiem, że Instagram banuje takie treści, jak dziewczyny wywijają dupami, a na Twitchu macie oddzielną platformę. W ogóle zrozumiecie jedną rzecz? Kurwa, to jest niesamowite, kurwa, to jest niesamowite. Co sądzicie o zakazie od Twitcha streamowania hazardu? Że na przykład ziomek nie może streamować, jak gra slotsy, albo ziomek nie może streamować, jak gra sobie na kasynie. Znaczy na ruletce. Uważacie, że to dobry pomysł, czy jest to chujowe? Ja wam powiem z mojej perspektywy. Powiem tak. Mówienie, że robi się coś dla ludzi, to jest największa głupota i największe kłamstwo, kurwa, ludzkości. Niedługo nie będziesz mógł napić się alkoholu na wizji, nie będziesz mógł zapalić papierosa na wizji, dlatego że przecież to są środki, które niszczą twoje zdrowie, więc nie można ich w żaden sposób promować. Bo jak ktoś ci mówi, że nie można grać na Twitchu, na przykład w ruletkę, bo to zachęca innych, żeby też zagrali, a to może zniszczyć ci życie, to jest kurwa głupotą. To w takim razie dlaczego można reklamować alkohol na różne sposoby? Dlaczego można reklamować papierosy na różne sposoby? Te rzeczy też ci mogą zniszczyć kurwa zdrowie i życie. Wszystko jest dla ludzi i zakazywanie takich rzeczy to jest moim zdaniem totalny debilizm. I owszem, ja się zgadzam z tym, że hazard to jest straszne uzależnienie, które może zniszczyć ci życie. Ale wszystko prawie, co jest robione bez kontroli, w nadmiarze zniszczy ci życie. Jak będziesz codziennie jadł maka, też sobie spierdolisz życie. Jak będziesz codziennie jadł czekoladę, najprawdopodobniej też. Alkohol też, papierosy również. Wszystko można po prostu dawkować. Jeżeli ktoś ma ochotę pójść sobie zagrać na ruletce, to niech sobie kurwa gra. I w chuju to mam, że robi z tego live'a. To najwyżej Twitch mógłby wprowadzić live'y plus 18, gdzie trzeba weryfikować swój wiek. I wtedy to ma moim zdaniem prawo bytu, to ma ręce i nogi. Niech hazard oglądają osoby pełnoletnie w takim razie. Ale żeby zabraniać tego, no to z mojej perspektywy jest to głupie. Ja osobiście jestem człowiekiem, który gra prywatnie na ruletkach od wielu lat, bo lubię. I wiecie co? Jakoś kurwa żyję i nie przepierdoliłem swojego majątku. No wszystko jest kwestią tak naprawdę odpowiedniego podejścia do tematu i posiadania umiaru. Poza tym, co to jest za polityka, gdzie zabraniasz ludziom grania w gry hazardowe, ale jednocześnie otwierasz oddzielną tematykę dla baseniar. Dziewczyny mogą robić soft porno na stronie, która nie jest plus 18. Soft porno jest spoko. I dlatego uważam, że autentycznie Zbliżamy się do tego, że zamiast równości płci mamy nierówność płci, tylko w stronę, w którą nikt by się kurwa w życiu nie spodziewał. Kobiety mogą więcej i kobietom jest łatwiej. Jeżeli dziewczyna urodzi się atrakcyjna i przy okazji będzie miała brak moralności życiowej, to założy sobie konto na Pornhubie, założy sobie konto na OnlyFansie, założy sobie konto na Twitchu i będzie napierdalać takie pieniądze, że w życiu, kurwa, nie odłożysz jej pensji miesięcznej. I to nie jest mój ból dupy odnośnie tego, że takie rzeczy mają miejsce. Tylko jest to absurdalne, że takie rzeczy są promowane i robi się miejsce do tego, żeby te osoby mogły się rozwijać, a jednocześnie zabrania się wszystkiego wokół. Kurwa. Na litość boską. To jest absurd. Absurd. I już powoli zmierzamy do tego, że jak ktoś powie, może jeszcze tego tak dzisiaj nie widać, nie jest to takie powszechne, ale zobaczycie, że będzie. Że niedługo jak powiesz publicznie, że jakaś dziewczyna ma OnlyFansa, robi sobie zdjęcia śledzia i tak dalej, powiesz, że się kurwi albo nie ma moralności czy cokolwiek innego, to zrzucą się obrońcy, którzy będą pisać: zazdrościsz jej, bo jesteś biedakiem. Zazdrościsz jej, bo nigdy takiej dziewczyny na żywo nie dotkniesz. Zazdrościsz jej, bo ma torebkę o wartości twojego auta. Kwestia czasu, zobaczycie. To wejdzie, kurwa, to będzie normą, to będzie powszechne. I to mnie tak wkurwia, to jest takie irytujące, że już chuj w jakąś godność, chuj w opinię środowiska na twój temat, chuj w opinię rodziny, chuj w twoją własną opinię, grunt, że pieniądze się zgadzają. No nie wiem, no mnie to mega irytuje. Mega mnie to irytuje. Poza tym, może ja jestem jakimś zwolennikiem teorii spiskowych, ale ja mam wrażenie, że z roku na rok jednak mamy do czynienia trochę z takim słabszym społeczeństwem i nie mam na myśli tutaj chociażby nawet jakiejś siły fizycznej. Ale ludzie są przewrażliwieni pod każdym kątem i nie można im nic złego powiedzieć, bo za chwilę bronią się tym, że mają myśli samobójcze, za chwilę bronią się tym, że ktoś ich zranił, że oni się kurwa boją gdzieś chodzić, że oni nie chcą gdzieś chodzić, że oni czują się wytykani. Jasne, ja uważam, że każdy powinien czuć się bezpiecznie i jakby przejawy agresji powinny być w jakiś cywilizowany sposób tłumione, ale ja odnoszę wrażenie, że ludzka psychika z roku na rok jest coraz bardziej krucha i ludzie mają ból dupy, są przewrażliwieni na każdym kurwa punkcie. Na każdym punkcie.
Jakby, wiesz, świrować, bo to i tak wszystko było w krótkim odstępie czasu. A wiecie, ja nie chcę kurwa robić typowo takich planowanych rzeczy, tylko wolę coś zrobić na free i odpalić.
Kolejna bardzo ciekawa informacja, jaką mogliśmy się dowiedzieć, dotyczyła słynnego już telefonu od nietoperza podczas rundek. Przypomnę tylko, że tak naprawdę ten telefon wywołał lawinę, czyli jedną z większych spin na całej gali, bo od tego wszystkiego zaczął się gruby konflikt na linii Macias, Alberto i Joseph.
On, co ze sprawą nietoperza, dobra, to będzie już, mordy, jednak tych 10 pytań nie wytrzymam z wami, bo już mi się spać chce, ale dobra, co z tym nietoperzem, co do nietoperza, to
Stary, to tej dziewczynie coś się spali, ona już ledwo tańczy.
sprawa była jasna od samego początku. Nic nie dzieje się przypadkiem.
Na sam koniec jeden z widzów zapytał Josepha, jak ten zapatruje się na walkę z Barrym, czyli oczywiście członkiem tego samego składu co Macias, White Widow.